Pamiętajcie, żeby pochwalić się swoim wynikiem w komentarzach, a teraz bez przedłużania lecimy z kolejnym quizem. Biały po raz pierwszy zagrał z członkami Złotej Piątki wówczas, gdy chłopaki znajdowali się w A. E S C Gaming, B. Universal Soldiers, C. Again, czy też D. Virtus Pro. Prawidłowa jest odpowiedź A, czyli E S C Gaming. Wówczas wraz z innym nowym nabytkiem Snaxem Paweł wspomagał drużynę na M S jeden Fall Cup.
Gdzie urodził się BYALI? A. Płońsk, B. Płock, C. Polkowice, D. Police. Tutaj dobrą odpowiedzią jest literka D, czyli Police.
W którym roku Biały zajął trzynaste miejsce w rankingu dwudziestu najlepszych graczy według serwisu H L T V? A. dwa tysiące czternasty, B. dwa tysiące piętnasty, C. dwa tysiące trzynasty czy też D. dwa tysiące szesnasty. Biały został zanotowany na trzynastym miejscu w rankingu H L T V w roku dwa tysiące czternastym. Wtedy jego forma indywidualna była wręcz niesamowita. Nieraz nazywano go jednym z najlepszych entry fragerów na świecie.
W jakiej organizacji znajdował się BYALI krótko po dołączeniu do członków Złotej Piątki? A. Alsen Team, B. G F Gaming, C. Meter Makers, czy też D. Max Flow Play? Prawidłowa tutaj jest odpowiedź B, czyli G F Gaming. Razem ze Snaxem, Pitem, Minisem oraz Shoshonem udało mu się zająć chociażby piąte ósme miejsce na Prague Challenge C S G O dwa tysiące trzynaście.
Na którym turnieju szło zauważyć Białego na trybunach, który kibicuje Złotej Piątce? A. I E M Hanover dwa tysiące jedenaście, B. DreamHack Winter dwa tysiące jedenaście, C. DreamHack Summer dwa tysiące dwanaście czy też D. E S W C dwa tysiące dwanaście. Prawidłowa odpowiedź to I E M Hanover dwa tysiące jedenaście. Wówczas w trakcie rozdawania medali kamera na chwilę przełączyła się na publiczność, a tam można było zauważyć właśnie Pawła, który był wielkim fanem Złotej Piątki.
Z jakim składem mikstury BYALI zagrał zamknięte kwalifikacje do Europe Minor Katowice dwa tysiące dziewiętnaście? A. Innocent, Sydney, Sobol, Exus. B. Exus, M H L, Tom dwa dwa trzy, Luz. C. Luz, Sydney, Sobol, Exus. Czy też D. Menio, Innocent, Exus i Luz.
Tutaj prawidłowa jest literka C. Wtedy chłopaki zajęli niestety dopiero trzynaste szesnaste miejsce, przegrywając najpierw z Optic Gaming, a później z Fragsters. A w tym materiale byłoby na tyle. Pochwalcie się swoim wynikiem w komentarzach. Nie zapomnijcie też o łapce w górę oraz subskrypcji, jeżeli ten film wam się spodobał. Dziękujemy za wasze wsparcie, czytali dla was Melodic, czyli montażysta, oraz pisarz, czyli SLiN.